Cześć! W ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego wyruszyliśmy z Barda na szlak, by zdobyć Kłodzką Górę, szczyt Gór Bardzkich należący do Korony Gór Polski. To był świetny pomysł na zakończenie roku. Zresztą zobaczcie sami. Nasza trasa to około osiemnastu kilometrów z Barda do Kłodzka. Przejście jej zajęło nam około sześć godzin. Według nas jest to trasa o średnim stopniu trudności.
Mroczne Kłodzko. Startujemy z dworca.
Samochód zostawiamy w Kłodzku, które będzie metą naszej dzisiejszej wycieczki. Następnie wsiadamy w pociąg, by jedną stację przejechać do Barda.
Witamy w Kłodzku. Czekamy właśnie na pociąg do Barda. I dziś wybieramy się na Kłodzką Górę. Mamy dziś taki plan, że jedziemy sobie z Kłodzka do Barda, a potem górami z Barda do Kłodzka wrócimy.
Przez Kłodzką Górę.
Przez Kłodzką Górę, zdobywając szczyt do Korony Gór Polski. Idzie pan. To tu, tu kiedyś spływaliśmy kajakiem Nysą Kłodzką. Tutaj była meta naszego spływu. Poziom wody był taki jak tutaj, można powiedzieć. I to było wszystko na kursie kajako-, kajakowym. Kajak...
To nie był kurs kajakowy, tylko kurs asystenta turystycznego osoby niepełnosprawnej.
Dokładnie. Właśnie to miałam na myśli. A w oddali już za mostem widać sanktuarium Matki Boskiej Bardzkiej. Dobrze gadam.
Dobrze.
Oto most, który oparł się niejednej powodzi, czujecie? Nawet tej w dziewięćdziesiątym siódmym.
A mówiłem, nie pić tyle.
No właśnie, <laughs> ma pan rację.
Szczęśliwego nowego roku.
Wzajemnie.
Wzajemnie.
BardoŚląskie, miasto cudów.
Nie wiem, czy wiedzieliście, że Bardo to jest miasto słynące z tradycji pieczenia pierników.
Będąc w Bardzie, udajemy się jeszcze szybciutko do Bazyliki Mniejszej nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Największym skarbem Barda jest bowiem wielowiekowa figurka Matki Bożej, wystawiona ku czci wiernych na głównym ołtarzu. Czyim jest dziełem oraz kiedy i jak dostała się do Barda, dokładnie nie wiadomo. Niewątpliwie jednak figurka Matki Boskiej Bardzkiej jest najstarszym drewnianym zabytkiem rzeźby romańskiej na Dolnym Śląsku i w Polsce. Wykonana jest z drewna lipowego. Mierzy czterdzieści trzy centymetry wysokości. Do dziś przetrwał starodawny zwyczaj zdejmowania figury z ołtarza i podawania jej pielgrzymom do ucałowania.
Tam jest u góry. Za szybko. Co, Sylwia, opuszczamy Bardo. BardoŚląskie. No Sylwia, zaczynamy szlak górski.
Tak jest. Tak kończymy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci na szlaku. Wędrujemy z miasta cudów Barda do Kłodzka. Jakieś siedemnaście kilometrów. Coś koło tego.
Jak widać, pierwsza stacja drogi krzyżowej. Sylwia upada po raz pierwszy.
Przepowiednia Symeona, Bartku, czy też nie umiesz?
Ale ja mówię, co się zaraz stanie.
To za chwilę dopiero. Tak, jest to droga krzyżowa. Czy droga krzyżowa to jest dobry sposób na zakończenie roku? To się okaże. O, to Oto przed nami pierwsza atrakcja na dzisiejszym szlaku. Relikty dawnego zamku średniowiecznego.
Takie tutaj fundamenty wieży, schodki. Może to kiedyś odbudują. O.
Zamek pełnił funkcje obserwacyjno-obronne. Jego zadaniem było strzeżenie traktu wzdłuż Nysy Kłodzkiej. Do dziś zachowały się tylko fragmenty przyziemne i fundamenty. Mały pagórek otoczony rowem to pozostałość po suchej fosie.
Pokażemy Wam teraz, jaką trasę do tej pory zrobiliśmy. Tutaj wyszliśmy z Barda. Szliśmy tutaj szlakiem. Tutaj na chwilę odbiliśmy do zamku średniowiecznego. Szliśmy dalej i obecnie jesteśmy w źródełku Maryi. No i idziemy dalej.
Nadłożymy trochę drogi na obryw skalny, bo teoretycznie nie musimy nim iść, ale jest ładny widok.
Tak chcemy zobaczyć. No i Góra Kalwaria.
A tu jest źródełko Maryi.
Tak jest.
W połowie drogi na szczyt Kalwarii znajduje się tak zwana Studzienka Marii. Z wodą uznawaną jako cudowną od przeszło trzystu lat. Dziś źródełko obudowane jest niewielką murowaną kapliczką, wzniesioną w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Obraz nad wejściem, przedstawiający Jezusa i Samarytankę przy studni Jakuba, namalował w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku Knauer z Nysy. Podobno w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku miało tu miejsce cudowne uzdrowienie młodego Czecha. Od tego momentu źródlana woda uważana jest za leczniczą, szczególnie pomocną w chorobach wzroku.
Patrz, ale jest jedenasta godzina, a są długie cienie. <laughs> Długie cienie to są zawsze po południu, no, późnym.
Jakby się dzień kończył. Prawie że złote godziny.
A na dole mgła. O, jest chyba punkt widokowy
Na obrywie skalnym jest.
imienia Sylwii Biernackiej.
Bardzo ciekawy ten szlak. Taki urozmaicony. Co chwilę coś.
No ale to w, przy Bardzie, potem to już chyba będzie się szło i szło.
Ruszamy dalej, by zobaczyć obryw skalny. Obryw skalny to potężne osuwisko znajdujące się na stoku Góry Kalwarii, opadającym do dna doliny Nysy Kłodzkiej. Jego górną granicę wyznacza urwisko skalne z punktem widokowym i charakterystycznym białym krzyżem. Kilkusetmetrowe osuwisko, największe w Sudetach, powstało dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, po długotrwałych, bardzo obfitych opadach deszczu, choć nie wyklucza się także udziału czynnika sejsmicznego.
Sylwia się wspina na górę Kalwarię.
Nie było łatwo.
I jeszcze nie jest, bo kaplica jest tam.
Aha, czyli to jest na razie <laughs> łożenie w grobie Pameli.
Wznosząca się nad miastem Bardzka Góra, Kalwaria, kryje w porastających ją lasach wiele tajemnic. Według podań na jej szczycie na początku piętnastego wieku miejscowemu młodzieńcowi ukazała się postać Matki Bożej Płaczącej. Wieści o tym wydarzeniu przyciągały do Barda wielu pielgrzymów. Dowodem na prawdziwość objawienia miały być ślady dłoni i stóp zostawione przez Maryję na pobliskim głazie. Niestety zatarte przez niezliczone rzesze pątników. Do dziś pozostał jedynie odtworzony odcisk stóp Matki Boskiej, znajdujący się obecnie za kaplicą na szczycie góry. Budowa geologiczna Gór Bardzkich należy do najbardziej złożonych w Sudetach. GóryBardzkie zaliczane są do stosunkowo młodych gór zrębowych, których skomplikowaną budowę można zauważyć w rzeźbie terenu, w której zbocza pocięte są głębokimi dolinkami, a szczyty wyraźnie się odznaczają. Największą jednostką geologiczną jest tak zwana struktura bardzka, powstała w wyniku sfałdowań i wypiętrzenia osadów dna morskiego, które tworzą skały osadowe.
Cały obszar Gór Bardzkich leży w dorzeczu przepływającej przez nie Nysy Kłodzkiej, która dzieli góry na dwie części, grzbiet wschodni i grzbiet zachodni, tworząc głęboki przełom w Bardzie.
Jak widać, Góry Bardzkie to nie tylko szlaki piesze, ale też rowerowe. Mamy tutaj pętlę łaszczową, którą przecinaliśmy po drodze, idąc z Barda tutaj na przełęcz Łaszczową. No i teraz zmierzamy w kierunku Kłodzkiej Góry, tak. Mamy Sylwestra, ale trochę ludzi na szlaku będzie, bo parking jest zapełniony. Ale Sylwia się żaliła, że żadnego rowerzysty nie spotkała, a taka piękna trasa.
No nie? Taka piękna pogoda, taka trasa, a tu pustki. Ale może coś się zmieni z tej strony, zobaczymy.
Zobaczymy, no. Pętla Łaszczowa. A tu jest kolejna pętla. Kolejna ścieżka rowerowa w Górach Bardzkich. Pętla Kłodzka. No ładne są tutaj te szlaki. Może spotkamy jakiegoś rowerzystę, Sylwia.
Tak. Jadącego do Złotego Stoku, albo ze Złotego Stoku, Lądka Zdroju.
Dużo jest tych szlaków tutaj, no. Pierwszy i chyba jedyny śnieg w Górach Bardzkich.
A zobaczymy, czy jedyny.
Na Ostrej Górze nie było.
Nie był.
O, tutaj.
Gaj.
Sylwia zdobyła gajnik.
Tak jest, siedemset czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza.
KłodzkaGóra przed nami. <clears throat> O, widać wieżę. No. Czy ty się czujesz zmęczona w Górach Bardzkich?
Nawet nie. Takie przyjemne to jest zmęczenie.
Słoneczku dobrze.
Słoneczko.
Dawno nie było słoneczka tyle.
Nie było tak.
Nie ma tak wilgotno i zimno jak wczoraj.
No właśnie. Się idzie i się idzie.
I co, kiedy zakładamy raczki?
No chyba nie ma potrzeby takiej, bo tak sądzę. Chyba że się okaże, że szczyt Kłodzkiej Góry będzie oblodzony, ale nie zapowiada się.
Tak, jak świnica.
Ale się nie, nie zapowiada.
Szeroka Góra wyższa od Kłodzkiej Góry. Niestety nie załapała się na Koronę Gór Polski, ponieważ nie prowadzi tu żaden szlak. Ale czy to jest wytłumaczenie, to ja nawet nie wiem. Idzie Sylwia. Kłodzko dwie i pół godziny jeszcze. KłodzkaGóra piętnaście minut.
Przełęcz Kłodzka trzy i cztery.
No to idziemy chyba w tamtym kierunku.
Idziemy.
Zgodnie z przyjętym zestawieniem szczytów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku KłodzkaGóra to szczyt reprezentujący w Koronie Gór Polski Góry Bardzkie. Na Kłodzkiej Górze znajduje się trzydziestopięciometrowa wieża widokowa, której budowę zakończono w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Ustawiono tu również wiatę turystyczną z ławkami i stołem. Jest również miejsce na ognisko. Na szczyt Kłodzkiej Góry prowadzą zaledwie trzy szlaki: z Barda, z Kłodzka i Przełęczy Kłodzkiej. Wraz z rozwojem turystyki rowerowej Góry Bardzkie stały się miejscem sprzyjającym rowerzystom. Na szczyt Kłodzkiej Góry można bowiem wjechać rowerem.
Jesteśmy na szczycie wieży widokowej na Kłodzkiej Górze. Stąd panorama. Tam gdzieś w oddali Wielka Sowa, Góry Sowie. Tutaj Ostra Góra.
Nie widać go. Ta taka spiczasta to jest Czarna Hora, a za nim jest Śnieżnik.
No. Aha.
Przykryty chmurami jest od Czech, nie?
Dobrze, starczy, co misiu? Po zdobyciu tej wspaniałej wieży.
I góry!
Tak, i góry, Kłodzkiej Góry, wysokość siedemset pięćdziesiąt siedem metrów, góry należącej do szczytów Korony Gór Polski. Przyszedł czas, żeby zdobyć pieczątkę. Już tak dawno nie zdobywałam żadnego szczytu, że zapomniałam książeczki, więc będę musiała to zrobić na paragonie.
Czy książki zapomniałem.
Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Jest. Jest. Oto ona. KłodzkaGóra.
Proszę bardzo, radosna twórczość naszych leśników, czyli komin w górach. No, słońce już coraz niżej, a my przed sobą mamy pasmo Gór Bardzkich z Kłodzką Górą na samym środku, tam troszeczkę wieży widać. Sylwia już się nie może doczekać, aż dojdzie do auta. Wieża na Szyndzielni, tylko na tej Szyndzielni w Górach Bardzkich, pod Kłodzkiem. O.
Idziemy do Kłodzka.
A, tu można wejść, patrz. I na koniec twierdza Kłodzko. I Sylwia czyści buty. Kłodzko by night.